No, wszystko jest, bracie.
Czy wszystko już świeci z tyłu, z przodu?
Wszystko gra. Jeszcze zostały tylko te nie świecą, zobacz. Tylko nie świecą te halogeny, bo to są boczne robocze takie dołożone. Tam u góry są boczne robocze, widzisz. A tak ogólnie no to wszystko jest. Czekaj, obrysówki z tyłu świecą te podświetlenie tablicy. Czekaj, jak cofnę, będzie świecić.
Świec.
Jest?
Jedna świeci, a druga też. Świecą obie.
Świecą obie. No i dobra. Tamte te przekaźniki są porobione.
A udało się tam wszystko po, posklejać.
No zobacz, jak jest zrobione, patrz. Tam jest wszystko zrobione w środku. Od nowa ten przekaźnik tam, tamten.
Tak?
Tam widziałeś, jaki był sypiaczku, tu.
Idę zerknę. No a wiem, wiem, że tam był bałagan straszny.
Co?
No tam wszystko było zardzewiałe.
No tutaj tu jest ten przekaźnik, który odpowiada za cały prąd, nie?
No, to jest...
No i tam jest dorobiony mostek. Nie wiem, widzisz, zobacz, to jest zrobione z rurki siódmomosiężnej zaklepanej, dorobiony śrub.
Bo tu widzisz... Bo oni później wyemigrowali z tym przekaźnikiem pod...
On później wyżej, wyżej tu przyszedł w tym kolejnym modelu.
No tam gdzie jest wolna przestrzeń nad tą listwą.
No ale przekaźnik jest ok. O, widzisz, patrz. Już odpala, wszystko chodzi. Czekaj. Gazu może więcej. A, chciałem się... Paliwo! Ale pokazuję mu do godziny, widzisz?
Pokazuje w końcu?
Tak, czekaj. Nie pokazywał wcześniej. trzy tysiące dwieście...
trzy osiemset dwieście dwadzieścia osiem.
trzy osiemset dwadzieścia osiem, tak jest. Trzy godziny.
Czyli tak nie za dużo jeszcze ma tych motogodzin, nie?
No, czekaj. No nie. Nie wiem, czego ma miga alarm filtra powietrza, no ale to, to się chyba jakiś błąd na tym, może czujnik jest walnięty, wiesz? Jakieś tam jeszcze drobne, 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 drobne pierdoły są do poprawienia oczywiście, nie?
Ale silnik pięknie chodzi.
Co?
Silnik chodzi pięknie.
Ładnie chodzi, no, ładnie. Dobra, chodźmy, chodź Wacek. Ciąg dalszy nastąpi. Halogeny u góry założone, wyjście pod nawigację założone, wszystko pozakładane. Także teraz. No ale jeszcze kilka dni, jeszcze na pewno kilka dni roboty.
A te, a ten boczek masz taki drugi, czy, czy będzie bez tych dziur?
Mam drugi, tak. Tak jest, tych, tych boczków mamy nazłożone dużo, także będzie z czego nawybierać i naskładać.
To najważniejsze.
Nie ma, nie ma żadnego problemu. Zrobimy, poskładamy.
Dach na swoim miejscu. Koguty, wszystkie lampy. Coś pięknego.
To znaczy po raz pierwszy zrobiliśmy lampy robocze z tyłu tu na dachu. Dołożyliśmy halogeny na boki, nie? Widzisz, to te u góry. Je trzeba tylko po prostu ustawić, bo one miały być z tyłu. Większość silników dają z tyłu, tam koło rejestracji na bokach. Ale uznaliśmy z Mateuszem Sylwkiem, że lepiej będzie na boku, bo żeby maszynę doświetlało na boku, na tył świecą te. Także bez sensu jest y, y, dublowanie halogenów w jednym kierunku. Lepiej jest dołożyć, niż świecą na boki, nie? Ciągnika.
A to w innych case'ach już też masz LEDy założone? Czy tylko to jest pierwszy?
Yy, nie, tam w jednym są założone, ale nie jest cały komplet, jest założone cztery tylko. Tutaj ogólnie no to LEDów będzie... Bartek, tych LEDów to będzie dwanaście chyba.
To LEDy lepiej świecą niż halogeny?
No, na pewno nie są takie niszczalne, nie? Bardziej one jak świecą, to świecą.
Ale chodzi o podświetlenie. Więcej światła dają?
Myślę, że więcej. I mniejszym kosztem energii, nie?
Nie no, prądu biorą bardzo malutko.
Biorą bardzo malutko.
Case z tyłu ma opony te zasadnicze szwedzkie. T M dziesięć sześćdziesiąt radialne, V F. Tu jest rozmiar czterdzieści dwa cale, siedemset dziesięć łamane na sześćdziesiąt R czterdzieści dwa. To są nowe opony, w zasadzie nigdy nie używane. Gdzieś tam mają minimalne skazy. No tak jak tu na przykład jest lekko gdzieś nacięta, czy tutaj, ale ogólnie to są opony, które praktycznie są jak nowe. No ta jest zupełnie nowa praktycznie. Z przodu są Tianli V F sześćset łamane na sześćdziesiąt R trzydzieści nówki. Nowe dwa akumulatory dwunastowoltowe. Wyglądają po gabarytach, że to są chyba sto dwudziestki piątki. Silnik nówka od ciężarówki, trzystukonny. Jeszcze tylko wnętrze kabiny uzbroić i, i będzie wszystko praktycznie skończone. Tapicerki, no i bliźniacze koła jeszcze przyjdą.
No jeszcze tam naklejki, takie drobiazgi. Detale, jednym słowem. Tu z boku jest nowszy ciągnik. Też Case Magnum, on był jednak produkowany kilkanaście lat, w związku z tym trochę tych wersji modeli jest. Chociażby samo umiejscowienie tu z przodu świateł. Jakoś tak dziwnie tutaj one są zamontowane, no ale są. No tutaj mają swoje jakieś miejsce konkretne.
Chyba przyjść tu. Dobra. O. Dobra. No i tu doprowadzimy do tego.
Mamy wszystkie przewody.
Mamy wszystkie przewody do radia. Tu głośniki pójdą nowe.
Ale widzisz, ktoś się pytał, dlaczego w case'ie wszystkie przewody są jednego koloru.
No to się pytał. Bo widocznie te, mieli jeszcze ruski ten pigment do kabli <laughs> czerwony. To jeszcze po Rosji chyba.
Nie no, bo dzisiaj w samochodach masz tyle...
One są numerowane wszystkie, nie? Instalacje są.
Wiem, ale ciężko jest te numerki odczytywać to raz, a dwa, ciężko je znaleźć, a,
To znaczy na starych kablach to jest ciężko je w ogóle odnaleźć, nie?
a są nieraz trochę zamazane i rozlana farba, że ciężko odczytać.
No.
A przecież jest tyle różnych kolorów, że każdy przewód może mieć inny kolor. Mało tego, można jeszcze połączyć kolory z kolorami żółto-fioletowe, żółto-czerwone.
No.
To jest możliwości kolorystycznej wręcz nieograniczona ilość.
No tak. No tak. Tak, tak, to taka prawda.
No a już pomijając fakt, że można zrobić przewód albo że jest po całej długości dwukolorowy, albo jest jeszcze w prążki.
Mhm. No kończy się, powiem Ci, Wacek, pomału, mały, fajny projekt. Długotrwały, ale bardzo fajny. Takie długie projekty też mają swój urok.
Ale powiedz mi, Piotr, czy jesteś sam ciekaw, jak ten ciągnik będzie w polu szedł?
Pomału. No pewnie, że jestem ciekaw, bo przecież tak naprawdę no to ciągle jeszcze jedna wielka niewiadoma zawsze się robi, ale taki prawdziwy test odbywa się dopiero jak pójdzie w pole, pochodzi z tydzień czy ileś, no to widać, jak to rzeczywiście pracuje. Nie bez tego nie wyjdą jakieś przecieki, jakieś pierdoły, bo to, to...
Ale nie, chodzi mi o moc silnika.
Moc silnika, tak, ten silnik jest taki pod takim znakiem zapytania, on jest jednak od ciężarówki, ciekawe jak ta pompa się zachowa wtryskowa, jak ona będzie zachowywać, jak to będzie chodzić, nie? No zobaczymy. Póki co schodzi z zaworka paliwo, bo jak się odpala na początku musi troszkę dłużej pokręcić. Tam jak odpalaliśmy ostatnio, no to widziałeś, trzeba było, musiał ileś obrotów więcej wykonać. Zresztą zaraz zobaczymy też. Włącz prąd. Włącz prąd, zaraz zobaczymy, ale on chwilę musi pokręcić. Daj dam gazu.
Nie, a widzisz, cewka nie załapuje, nie zawsze załapuje cewka, nie do mnie podaje prądu na ten, na y, podtrzymanie. Pracuje ładnie, nie?
Znaczy, nic z nim nie stuka i chodzi bardzo równo.
No zastanawia mnie to, że, tak jak mówię, skacze nam tu, wczoraj tego nie było. A dzisiaj yy, pokazuje błąd.
A tu coś pokazuje, jakieś błędy.
To jest filtr powietrza, nie? Tego wczoraj nie było, nie, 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 nie wściekało się to. Dzisiaj się wścieka, nie wiem czemu. Dobra, to to jeszcze ustalimy.
No ale tam są jakieś czujniki?
To jest czujnik, to jest, no bo to jest filtr powietrza, nie?
No. No ale tam jest czujnik jakiegoś tego filtra, że coś tutaj on wskazuje, o co tu chodzi.
No tam jest czujnik filtra powietrza, tu nie na tym, być może czujnik jest walnięty. Podnośnik fajnie chodzi. Obawiam się o podnośnik, ale podnośnik pracuje. W zasadzie zadziałało wszystko.
To znaczy chodzi...
Na tą chwilę.
Bo tam widzę jakaś piątka jest. Co to za piątka oznacza?
No piątka to, że system jest ten, bo on jak zgasisz, to on po kolei, o właśnie, dzięki bardzo Grzegorzowi za, za to, że przysłał nam tutaj zegar do podnośnika, będziemy musieli osobiście podziękować.
A go nie było, tak?
Był, ale był tutaj uszkodzony, a wziął tu nam po znajomości Grzegorz dosłał. Czekaj, odpalimy jeszcze raz.
Aha, to inny jakiś jest.
No od kolegi. Od serdecznego kolegi. Dobra, patrz, palimy. Czekaj. On zgaśnie, widzisz, nie załapuje cewka tego. O, teraz załapała. Dobra. O, jest kod piąty. Czyli wszystko się zgadza. Teraz ruszymy dźwignią. No i podnośnik.
No zaraz tam pójdę.
No i podnośnik. Tutaj jest jeszcze mały kłopot mamy, ale to będziemy próbowali tego dojść. Być może to uruchomimy, być może nie. To to chyba przyjedzie, przyjedzie Szymon ze schematem, to może zrobi. Nie działają nam tu do podnoszenia te przyciski, bo tu jest... On nie miał oryginalnie tutaj tego, myśmy dołożyli to.
A w ogóle nie miał?
I nie, bo tu były błotniki bez, bez tego, one były takie krótkie. Myśmy instalację przełożyli i niby wiązka jest tam, jest ta, jest ta sama, ale yy, właśnie z zewnątrz nie działa tutaj podnośnik w tej chwili. Ale myślę, że może to jakoś ogarniemy powoli.
Mhm, czy on nie miał tych łączników?
Nie, niby ta wiązka tu od w środku w kabinie jest ta sama, ta to wczoraj kostka była niezapięta, nie?
Aha.
Do tego miejsca jest wiązka ta sama do środka.
Wygląda identycznie, ale może sterownik jest inny. No najprawdopodobniej gdzieś coś jest, jakaś przyczyna, ale nie działa.
Ale macie inne case'y, w których to działa.
Tak, w tych wszystkich pozostałych działa, także myślę, że znajdziemy i, i zrobimy, nie? No. Także tutaj lusterka pozakładane, jeszcze uszczelki w szybach trzeba wkleić, szyby trzeba domyć, śruby do kół, te halogeny tutaj, nie? Te osłony tutaj. No to już też było posprawdzane, że tutaj były wszystkie wyjścia, nie? Osłonki, nie osłonki.
Bo tutaj to jest wszystko zabudowane później.
Tak, to będzie zabudowane, nie? To jutro będziemy te osłonki zakładać, nie? Te lampy fajnie wyszły, fajnie wyglądają też, nie? To są jakieś john chyba. Wyglądają w zasadzie bardzo oryginalnie, nie?
No tam patrzę, bo tam są oryginały.
Które? No tam są oryginały. Ja bym powiedział, że nawet są, te są bardziej schludne od oryginału, zobacz. Bo to jest oryginał, nie?
Nie no, tamte są...
Do tyłu.
Ale ta osłona to jest dodatkowo.
Która?
Ta.
To jest dodatkowo. No to jest oryginalne rozwiązanie z case'a.
No ta lampa w sumie się kwalifikuje i tak do wymiany.
Tu tłumnik musimy to robić. Ten tłumnik gdzieś Mateusz zaczepił. Ale on już tam ze starości tu jest zgnity. Także tłumnik pójdzie.
Nie no, widzę, co tu się dzieje. Tu już łatane, tam łatane i tam jeszcze jest zgniecione u góry.
Tak, dorobimy nowy tłumnik teraz. Przy tej, tej zimy trzeba dorobić, bo tu nie ma czego łatać. Łata na łacie i dziura w łacie. <laughs> Nie?
To, to znaczy...
No, uszczelki do szyby zostawimy, trzeba będzie się wkleić, nie? Na buraprem to wkleimy.
Bo tutaj patrzę, że on ma zupełnie inne oświetlenie.
Gdzie masz inne oświetlenie? Tak, to jest ten nowszy typ, nie?
To to jest fabryczne?
To jest nowszy typ oświetlenia.
Ale no przy, przy typ zrobili brzydziej chyba.
No tamten chyba jest tak bardziej wkomponowany. Chyba ładniej to wygląda.
No tak to trochę prowizorka taka.